Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję klaczy Tinker z firmy Mojö dwa tysiące piętnaście. Klacz nazywa się Carmen i jest maści karosorkatej. Klacz posiada tylko jedną odmiankę, czyli bardzo szeroką łysinę na pysku. Bardzo mi się podoba malowanie tej klaczy. Moim zdaniem jest bardzo dokładne i nie jest niechlujne. Szczotki pęcinowe tej klaczy, co ciekawe, nie są białe, a kremowe, co moim zdaniem jest plusem, bo jednak nie zawsze szczotki pęcinowe czy ciało konia jest całkowicie białe. Bardzo mi się podoba cieniowanie na grzywie oraz kolor kopyt. Wygląda to bardzo realistycznie i bardzo fajnie, że postarali się zrobić taki naturalny kolor kopyt oraz pocieniować grzywę. Przez to, że oczy są całkowicie czarne, to słabo je widać na czarnym pysku. Jeśli chodzi o rzeźbienie, to mięśnie są lekko zaznaczone. Co ciekawe, na pysku możemy zauważyć zaznaczone włosy na brodzie. Została zaznaczona faktura sierści. Strzałki na kopytach moim zdaniem są bardzo niechlujnie zrobione, ale zostały zaznaczone wszystkie włoski na szczotkach pęcinowych oraz na grzywie i ogonie. Klacz została przedstawiona w kłusie. Jej grzywa i ogon są pofalowane, a grzywa wygląda tak, jakby powiewała na wietrze. Moim zdaniem klacz bardzo ładnie wychodzi na zdjęciach dzięki swojej pozie oraz bardzo fajnej maści. Ciężko będzie na tą klacz założyć ogłowie i siodło, ponieważ grzywa jest taka bardzo odstająca i schodzi również na grzbiet, przez to jednak ciężko będzie założyć siodło i ogłowie. Ta klacz jest bardzo podobna do koni Schleich pod względem materiału oraz wielkości i nie przewraca się. Podsumowując, bardzo mi się podoba ta klacz, najbardziej podoba mi się jej maść oraz pyszczek, na którym chrapy są zaróżowane i wygląda to bardzo uroczo. Bardzo mi się podoba również grzywa i ogon, także uważam, że ta klacz jest naprawdę śliczna i bardzo ją polecam. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli się Wam on spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów. W opisie tego filmu znajdziecie linki do stron, na których możecie kupić tą klacz, linki do moich mediów społecznościowych oraz inne ważne informacje. Do zobaczenia w kolejnych filmach.